Dzień dobry wieczór. Sobotnio, niedzielnie. Niedzielny. Dzisiaj jest przed 60, bo chcę wam pokazać tą Marsileę, jak ona się rozrasta. Chwaścisko. Niegrzeczne. Zarasta mi trawniczek. I to tak czasami potrafi, kurczę, wejść pod ten trawniczek, że w momencie, kiedy próbuję wyrywać, to i wyrywam trawniczek. Nie podoba mi się to, <laughs> więc działam, działam. Jak widzicie, działam. Pinceta w rękę, pojedynczo, pojedynczo, kurczę. No niestety co tydzień trzeba to robić, żeby ten trawnik był ładny. <laughs> Tak jak powinien być trawnik. Jak widać na załączonym obrazku jest już go troszeczkę. Już tak ponad centymetr dobry, więc nie mogę dopuścić do tego, co było pół roku temu czy rok temu w moim Bieda HT, gdzie po prostu oderwał mi się cały, cały dywan <laughs> i był do wyrzucenia po prostu. No to się już nie dało, bo nie dało się w całości posadzić. Ale jak widać z tych resztek, które mi tam pozostawały z tego trawnika, który się oderwał, teraz mamy piękny tutaj, kurczę, trawniczek, który jeszcze ma takie, kurna, tak jak tutaj, place, nie wiem dlaczego, albo tutaj, albo po tej stronie, tu przy tym kamyczku. Nie wiem dlaczego tam nie chce się rozrosnąć. Coś mu tam nie idzie w tamtą stronę, ale generalnie to przerósł tam do tyłu, jak widzicie tam z tyłu, przerósł nawet tam przez to tennelum, które mi się nie podoba. Już mówiłem, to zamysł był taki, że to miało urosnąć tak gdzieś do tej wysokości kamieni, miało obrosnąć i tworzyć to taki gąszcz z tymi dwoma kamieniami, no ale ono rośnie jak trawnik <laughs> i bardzo nisko. Jest też blade jakieś takie, tak jakby kurde azotu brakowało albo czegoś, no niby mierzę parametry, jak to mówią, są w normie. <laughs> No nie, no NO3 tam 10, K w granicach 15, 18. Fosforu nie mierzę tylko, ale no myślę, że fosfor to jest mniejszy problem tutaj, tak? Fosfor by od razu pokazał dziury, nie wiem, jakieś inne rzeczy. Może też być mało żelaza.
No, ale mam test chyba przeterminowany, bo... Znaczy na pewno jest przeterminowany i zepsuty, bo pokazuje, kurna, dziwne kolory i muszę zakupić nowy test, ale to już dopiero jak będę w Polsce na święta, teraz wielkanocne. No tak jak pokazywałem, trawniczek przycięty. Trochę, kurczę, zacząłem te krasnorosty z niej usuwać mechanicznie. Między innymi ten kamień cały całkiem wyciągnąłem i go wyczyściłem pod kranem, po prostu gąbką szorstką i płynem do mycia naczyń. No nie płynem do mycia naczyń, a domestosem do kibli, płynem do mycia kibli. To też nie domestos był, tylko jakiś inny. No i rozsadziłem trochę tą chrę tam z tyłu, bo nie wiem, czy z tej chry nie zrobię tego, co planowałem, czyli no będę musiał ją trzymać w ryzach, tak, <coughs> żeby ona nie wyrastała ponad taflę wody, ale ona coś teraz mi tak nie rośnie jak przedtem. <coughs> Coś <clears throat> jest nie tak, znaczy coś jest gorzej niż było. Chociaż mówię, no parametry wody są porównywalne z tym, co miałem w Bieda High-T. Mniej więcej dwutlenek tak samo leci, oświetlenie takie same, no podłoże jest tylko po prostu przykryte warstwą żwiru. No ale jestem dobrej myśli. Jestem dobrej myśli. Już to wspominałem, kurde, w poprzednim filmie, na live nawet, nie? Pylenie całkowicie ustąpiło. Tak jak miałem w Bieda High-T pylenie, kurde, raz na tydzień takie, wiecie, delikatne, które wam tam pokazywałem, nawet można sobie zajrzeć do moich poprzednich filmów pod zakładką Bieda High-T, gdzie pyliłem. Tak teraz tutaj ci, co byli u mnie w czwartek na live, to widzieli, bo ten akwarium też pokazywałem. Dzisiaj przecierałem szyby tak profilaktycznie, ale nawet widok się w ogóle nie zmienił. Jest tak <laughs> samo jak było w czwartek. Jedyna różnica jest taka, że w czwartek była kamera trochę nie taka jak... Znaczy do streamów używam kamery takiej sportowej i tam nie ma zbytnio dobrego obrazu. No, tu jest zwykły aparat, na który nagrywam. Więc no tak się ma. 60. No mówię, no może tę makrandę jeszcze też utrzymam tam z tyłu, żeby zasłonić ten przewód od CO2. Utrzymam troszeczkę wyżej, a chrę będę starał się trzymać na takiej wysokości, jak jest mniej więcej teraz, tak? I dzisiaj ją przyciąłem, mimo to, że ona nie miała jakichś tam zdumiewających odrostów, kurczę, i jakichś tam pięknych wybarwień i liści, ale przyciąłem ją, zobaczymy. Te szczyty, jak widzicie, umieściłem nawet tutaj między kamyczkami. Takie 3 cm, 2 cm. Nie no, z 3 cm, bo tam z centymetr w ziemię wsadziłem, z 2 cm wystaje. Może ta chra mi da ten efekt taki, który chciałem uzyskać.
Dobra, tyle. Co będę, kurde, tutaj suchy makaron na uszy dalej nawijał. 350, nie ma o czym, <laughs> nie ma o czym gadać. BZ, bez zmian. Tu w tej 60 teraz więcej jakoś się dzieje. No i walczę z zatoczkami, tak? <laughs> Między innymi w taki sposób jak teraz. Czyli o, robimy tak. I jest smyk, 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 smyk. Parę przyciśnięć. O, jeszcze tu, o, jeszcze tu. I już jest mniej, rybki sobie to coś z tym zrobią. Dzisiaj był, kurde, na obiad ten. Widzę, że nie poradziły sobie ten, mówię, <laughs> krewetka. I widzę, że tutaj sobie gupole nie poradziły, ani ten, jeszcze pływają resztki krewetek, ale dobra, będzie trochę więcej fosforu w tym, w wodzie. I krasnorostów. O, jeszcze jeden ślimaczek. No to masz, no trudno. Morderca, morderca. O, i tu jest ślimaczek. O, i tam jest ślimaczek. Niestety, zatoczków się pozbyć nie mogę. Mimo to, że jak widzicie, o, właśnie wkładam rękę i to rozgniatam wszystko, co widzę. No też troszeczkę odmulam, ale... A dobra, no nie jest jeszcze taka groźna plaga. Tyle na dzisiaj. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Może live'ik w tygodniu, może. Jak nie będę taki śpiący jak zawsze. <laughs> A tak to na pewno do następnej niedzieli. Hej!